Przed południem przygotowałem dla Was specjalne zaproszenie na ten dzisiejszy wyścig. Jestem przekonany, że każdy, kto z tego zaproszenia skorzystał, nie żałował ani minuty spędzonej przed odbiornikiem. Mokra Imola zgotowała nam fantastyczne widowisko, pełne emocji, a do tego kontrowersje, z którymi zostaliśmy. Kontrowersje, o których za chwilę sobie porozmawiamy, dlatego tradycyjnie polecam, nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, osiemnastego kwietnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Takich emocji nie było już dawno ten sezon, mimo że dopiero drugi wyścig za nami. Staje się coraz lepszy i mam nadzieję, że tak będzie. Na początek myślę, że te kontrowersje, które zostały, te kontrowersje, o których będzie mówiło się jeszcze długo, jestem na świeżo po analizie zrobionej przez Anthony'ego Davidsona, analizie, w której pomagali Carlos Sainz i Daniel Ricciardo, i ocenimy tą sytuację, przynajmniej powiem Wam, jak ja oceniam tę sytuację pomiędzy George'em Russellem a Valtterim Bottasem, bo to tak naprawdę sytuacja, która w pewnej części ułożyła nam ten wyścig. Na początek wypowiedź Toto Wolffa, który powiedział sześćdziesiąt do czterdziestu, ale nie wiem do końca, na którą stronę powinienem wskazać tą większą część winy i tak trzeba ten incydent wyścigowy, bo pewnie tak to zakwalifikują sędziowie, postrzegać. Nie ma tutaj jednego konkretnego winnego, no ale w mojej ocenie win- większą winę za to, co się wydarzyło, ponosi George Russell. Na początek kilka słów, dlaczego tak sądzę, dlaczego ta wina jest bardziej po stronie George'a Russella. No przede wszystkim George był tym, który atakował, tym, który był z tyłu, tym, który w takich trudnych warunkach powinien zachować szczególną ostrożność i po prostu, kiedy decyduje się na taki manewr, być gotowy wycofać się z niego, kiedy ten manewr po prostu może się nie udać. George poszedł w tą otwierającą się, czy otwartą lukę, no i trzeba przyznać, że to właśnie czyni go <laughs> wyścigowym kierowcą. To właśnie jest domena tych wyścigowych kierowców. Zawsze, kiedy ta luka się otwiera, oni powinni szukać tam szansy, ale czy za wszelką cenę? I tutaj wracamy do tej pełnej analizy sytuacji. Valtteri Bottas w tej sytuacji no, był na widelcu. Różnica prędkości była bardzo duża. George miał pełne prawo, żeby próbować szukać swojej szansy, a Valtteri Bottas jako kierowca, który się bronił, choć są wątpliwości, czy Valtteri Bottas rzeczywiście bronił się przed tym manewrem, utrzymywał po prostu tą linię jazdy, optymalną linię jazdy, wyznaczoną w tej sytuacji przez ten przesychający czy już suchy tor, więc tutaj nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że Valtteri Bottas próbował na siłę spychać George'a Russella, raczej trzymał swoją linię, był na tej suchej części toru, no bo wyjazd poza tą suchą część toru niósł duże ryzyko i tu właśnie George powinien zachować szczególną ostrożność. Tego miejsca, które zostało po prawej stronie, było wystarczająco dużo, żeby George ten manewr dokończył. Widzieliśmy wcześniej kilka podobnych manewrów w tym wyścigu, gdzie kierowcy, utrzymując ten stały tor jazdy, byli w stanie je dokończyć. George Russell ewidentnie się wystraszył, a miał się wystraszyć, czy wystraszył się ruchu ze strony Valtteriego Bottasa. Tego ruchu nie widać, choć nie mamy też nagrania z kamery Na razie nie mamy nagrania z kamery w samochodzie Valtteriego Bottasa, no ale tutaj obaj kierowcy chyba się do końca nie popisali. Obaj mogli się zachować lepiej, ale lepiej na pewno mógł się zachować George Russell. Toto Wolff tak już po tym wyścigu, po tych emocjach powiedział, że jeżeli George będzie się zachowywał w taki sposób, ale odniósł się też do tego, co zrobił Bottas, no to on przygotuje dla nich Puchar Renault Clio i tam będą się ścigać, jeżeli chcą prezentować taką jazdę. Na pewno pozostanie dużo niedomówień, dużo złej atmosfery, dużo złej krwi w tej rodzinie Mercedesa, a do niedawna wszystko układało się całkiem dobrze. Czy to jest jakieś pokłosie tych decyzji podejmowanych przez szefostwo Mercedesa? Russell już prawie, prawie był w tym samochodzie Mercedesa, Bottas w nim został, no i teraz rozsadza go tak naprawdę jakaś taka wewnętrzna chęć, żeby pokazać, że ja jestem lepszy. Zwracam jeszcze uwagę na słowa George'a Russella, która na pewno nie przysporzą mu sympatii wśród kibiców, wśród innych kierowców. On powiedział, że ta dziewiąta pozycja dla Valtteriego Bottasa nie znaczyła nic. Czy to znaczy, że Valtteri Bottas powinien zjechać mu z toru, zjechać na mokrą część toru i powiedzieć: George, proszę bardzo, dla ciebie ta pozycja jest ważniejsza niż dla mnie? No nie, to są bardzo, moim zdaniem, dziwne tłumaczenia ze strony George'a Russella. Absolutnie jestem daleki od tego, żeby George'a tak definitywnie skreślać i krytykować. Duża prędkość, duże emocje, trudne warunki, takie sytuacje po prostu się zdarzają, ale takimi komentarzami George, tak jak powiedziałem, nie przysporzy sobie sympatii wielu osób. Tyle chyba na ten temat, jeszcze biorąc pod uwagę to, co stało się z drugim samochodem Williamsa, Nicolas Latifi też, wracając na tor, nie zachował szczególnej ostrożności. No i Williams kończy ten weekend wyścigowy z dużym rachunkiem do zapłacenia. Zobaczymy, jakie będą dalsze losy tej sytuacji. Zwracam uwagę jeszcze na to, co powiedział Lewis Hamilton po wyścigu odnośnie tej sytuacji, kiedy dublował George'a Russella i doszło do tego wyjazdu poza tor, o którym powiem za chwilę trochę więcej. Lewis ściągnął z George'a odpowiedzialność za to, co się stało. On powiedział: ja byłem trochę niecierpliwy, powinienem wiedzieć, że wyjeżdżając na tą mokrą stronę toru, narażam się na ryzyko i to jest ta różnica między oceną sytuacji tego doświadczonego i tego młodego kierowcy. A teraz cesarzowi co, cesar-, co cesarskie, tak jak powiedziałem wczoraj, tym razem dzisiaj cesarzem jest Max Verstappen. Max, który praktycznie nie popełnił żadnego błędu, no może poza jednym, ale on nie miał żadnych specjalnych konsek- konsekwencji. Max tak jakby nawiązywał do tego, co stało się wczoraj po konferencji prasowej, czy po tych wywiadach, po kwalifikacjach. Mówię o tym incydencie, kiedy Max Verstappen zderzył się łokciem z przechodzącym Lewisem Hamiltonem. Dzisiaj też te łokcie były mocno wystawione ze strony Maxa Verstappena. Już na starcie Max wygrał ten start, no i to ustawiło go w tym wyścigu, ale trzeba również powiedzieć, że mimo tych trudnych warunków, błędów nie popełnił praktycznie żadnych, bardzo dobre tempo.
No i zwycięstwo bardzo ważne dla Red Bulla, bardzo ważne dla Hondy. I jeszcze jedna ciekawa rzecz. Max po tym wyścigu zapytano o to, że mimo tego, że wygrałeś, nadal nie jesteś liderem Mistrzostw Świata. Powiedział, nie ma problemu, sezon jest długi. Widać, że Max czuje się dobrze w tym samochodzie. Max czuje, że to jest jego szansa na to, żeby realnie powalczyć o tytuł mistrzowski. Na drugim miejscu dzisiaj, na drugim stopniu podium ustawi się Lewis Hamilton. No i Lewis no, pokazuje to, e, jakim jest niesamowitym kierowcą. Lewis pokazuje, dlaczego ma na swoim koncie tyle tytułów mistrzowskich, dlatego, dlaczego Mercedes płaci mu taką pensję. Po tych przygodach, po tych problemach, które miał, zebrał się w sobie i pojechał fantastyczną końcówkę. To nie był prosty wyścig dla niego, zdarzyły mu się błędy, ale on potrafił po tych błędach się pozbierać, odbudować. Trochę przeciwieństwo do tego, co dzisiaj zaprezentował Perez. Lewis Hamilton naprawdę rewelacyjnie. Kolejne dobre zawody w jego wykonaniu. No i ta walka między Maxem a Lewisem chyba będzie trwała cały sezon. To jest jedna z najlepszych wiadomości, jaką mogliśmy dostać na starcie tego sezonu. Trzecie miejsce i kolejny, bez wątpienia bohater, kierowca dnia, bardzo zasłużenie Lando Norris. Ten chłopak nie popełnił dzisiaj, jak oglądałem ten wyścig, żadnego błędu. On pojechał perfekcyjnie, on pojechał bezbłędnie w tych trudnych warunkach. Bardzo odważne manewry, ale też dobre panowanie nad samochodem. W pewnym momencie dwóch rywali na jednej, na jednym odcinku był w stanie pokonać. No i potem ta dobra strategia ze strony zespołu, posadzenie go na tych miękkich oponach. Wszyscy drżeli chyba w garażu o to, co się wydarzy, ale Lando był w stanie dojechać, odeprzeć ataki kierowców Ferrari. Nie dało się utrzymać Lewisa za sobą. Ta różnica była zbyt duża. Duża. Kolejny dobry występ Lando Norrisa. McLaren naprawdę ma powody do zadowolenia. Nieco mniej powodów powinien mieć po tym wyścigu do zadowolenia Daniel Ricciardo, bo on przegrał wczoraj wyraźnie, choć ten układ na starcie tego nie pokazywał. Dzisiaj również różnica tempa była bardzo duża. Daniel Ricciardo oprócz tego, że no, tracił ewidentnie, musiał też oddać pozycję swojemu partnerowi zespołu i to była bardzo dobra decyzja McLarena. Dobrze, że Ricciardo zagrał zespołowo, dzięki temu udało się być przed Ferrari Lando Norrisowi, on tuż za kierowcami Ferrari. Daniel mówi, no ja potrzebuję jeszcze trochę czasu, żeby dojrzeć w tym samochodzie, nie wszystko do końca jeszcze jestem w stanie objąć swoją głową, moje ciało jeszcze ma jakieś stare przyzwyczajenia, on mówi o tej pamięci mięśniowej. Te przyzwyczajenia najtrudniej będzie wykorzenić, przyzwyczaić się do innego samochodu, ale myślę, że powoli, powoli Daniel też tam będzie. Generalnie, mimo tego, co się wydarzyło, Ricciardo kończy te dzisiejsze zawody w dobrym nastroju, bo zespół przywiózł dużą ilość punktów. No i ta rywalizacja z Ferrari wygląda bardzo ciekawie. Czwarte, piąte miejsce to właśnie kierowcy zespołu Ferrari. Charles Leclerc no, nie był pocieszony tym, jak potoczył się ten wyścig, szczególnie ten moment zatrzymania wyścigu. To nie zagrało na jego korzyść, bo miał naprawdę bardzo dobry start, to wyglądało bardzo obiecująco, ale biorąc pod uwagę te wszystkie problemy, które miało Ferrari, ten powrót do formy jest naprawdę bardzo dobry. dobry. Więcej szczęścia w tym wyścigu miał Carlos Sainz, bo on mimo swoich błędów zameldował się na mecie tuż za swoim partnerem zespołowym i Carlos, podobnie jak Daniel mówi, potrzebuje jeszcze trochę czasu, żeby zrozumieć ten samochód. Te samochody różnią się od siebie naprawdę bardzo mocno. Dzisiaj po raz pierwszy jeździłem na mokrym, więc summa summarum również Sainz jest zadowolony i trudno się dziwić. Siódme miejsce Lance Stroll, no dobre miejsce, jeżeli chodzi o to, co Aston Martin prezentował ostatnio. Biorąc pod uwagę te problemy, które mieli przed startem wyścigu, spalone, dosłownie spalone elementy układu hamulcowego, udało się wymienić na prostej startowej. Tych problemów w samochodach, obu samochodach było zdecydowanie więcej, problemy ze skrzynią biegów, więc mieliśmy taką próbkę dobrego tempa ze strony Aston Martina i ich przeciwnikiem może nie jest ten nisko zawieszony tył. To nie tylko dlatego Aston spisuje się gorzej. Pojawia się wiele problemów od strony technicznej, od strony niezawodności tego samochodu. Inżynierowie muszą to wszystko szybko poukładać, bo inaczej ten siwy pan, który dzisiaj w zielonym kostiumie, ten zielony Mikołaj paradował po alei serwisowej, nie będzie z tego wszystkiego zadowolony. Ósma miejsca Piera, ósme miejsce Piera Gasly'ego. Dla Alfa Tauri ten domowy wyścig, ten domowy weekend na pewno nie będzie dobrze pamiętany. W przypadku Gasly'ego błąd popełniono już w zasadzie na starcie, a, a, a tak naprawdę przed startem. Te warunki deszczowe, to jak ten wyścig się zaczynał, to było duże wyzwanie dla ludzi, którzy stoją za strategią zespołu. Trochę mnie dziwi to, że w przypadku Gasly'ego zdecydowano się postawić na tą pełną deszczówkę, kiedy rywale obok byli na oponach przejściowych. Zrobiłbym to raczej odwrotnie, jeżeli miałbym ryzykować, to raczej z Tsunodą, a nie, a nie z Gaslym. No i Gasly męczył się potwornie w tej pierwszej części wyścigu. Udało się uratować te kilka punktów. Jeżeli chodzi o Tsunodę, no to weekend błędów. Jeżeli ten chłopak otworzył ten swój sezon Formuły jeden bardzo dobrze, tą przygodę z Formułą jeden, to teraz wygląda to zdecydowanie gorzej. No, te błędy w przypadku tych młodych kierowców przyjdą i przyszły teraz, przyszła teraz pora na Tsunodę. Zobaczymy, jak się z tego wszystkiego otrząśnie i pozbiera. Na dziewiątym miejscu Kimi Raikkonen, Alfa niby bez formy, ale udało się wskoczyć na to dziewiąte miejsce, choć Kimi jest cały czas na oku sędziów wyścigowych. On w czasie restartu popełnił pewne przewinienie. Zobaczymy, jak to wszystko sędziowie zinterpretują i czy nie będzie kary i nie wyleci spoza tej pierwszej punktowanej dziesiątki. Dziesiąte, jedenaste miejsce Alpine. Jeżeli ktoś miał zyskać w takich trudnych warunkach na tych problemach rywali, to pierwszym kierowcą, którego bym wskazał, <laughs> będzie Fernando Alonso i właśnie kierowcy zespołu Alpine, no bo to jest zespół, który ma być mocno w środku stawki, to ma być zespół, który będzie właśnie korzystał z tych okazji, a to się kompletnie nie udało. Alpine bez błysku. No i to jest obrazek, do którego pewnie powoli będziemy się przyzwyczajali, choć mam nadzieję, że nie, że ten zespół poukłada sobie tą operację wyścigową i im dalej ona będzie postępować w tym sezonie, tym te lepsze wyniki będą się pojawiały. Dwunasta pozycja Sergio Pereza. No, dla Pereza ten weekend się posypał. O ile go bardzo chwaliłem wczoraj, To dzisiaj błąd za błędem i po tych błędach w pierwszej części wyścigu byłem przekonany, że Perez pokaże to swoje dobre tempo na suchym torze, kiedy będzie trochę łatwiej, kiedy ta różnica tempa między nim a rywalami będzie większa, no ale te błędy przychodziły jeden po drugim. Finalnie Perez kończy rywalizację dość daleko, czternaste miejsce. Antonio Giovinazzi, no on miał szansę na to, żeby znaleźć się w tej punktowanej dziesiątce, natomiast problem z jednym z lotów wchodzących hamulce wymagał zjazdu do alei serwisowej i wykonania takiego dodatkowego postoju, gdzie mechanicy ściągnęli ten element blokujący przepływ. Sebastian Vettel na piętnastym miejscu, no trudny wyścig dla Sebastiana Vettela i on też pokazywał przebłyski, przebłyski dobrego tempa i swojego, i, i tego, że w tym samochodzie to ten potencjał jakiś tam jest, natomiast wszystko kończy się no, dla niego bardzo odległą pozycją, konieczność wycofania się z tej rywalizacji w ostatniej części wyścigu, na ostatnich okrążeniach, ale Sebastian Vettel został sklasyfikowany. No i potem szesnaście siedemnaście Schumacher i Mazepin. I patrząc na to, co robili dzisiaj ci kierowcy, przypomniało mi się to, co powiedział ostatnio Martin Brundle na temat tego duetu. To tak jakby ślepy prowadził ślepego. Z deszczu pod rynnę, jeżeli Romain Grosjean i Kevin Magnussen sprawiali kłopoty, to jak to nazwać? Tego nie wiem. To jest duży eksperyment, jeżeli chodzi o ten zespół. Ja nie wiem, czy te straty na torze zrekompensują te wpłaty, które popłynęły szerokim strumieniem i z jednej, i z drugiej strony. No, Haas musi się z tym zmierzyć. Nic dobrego to nie wróży. Nawet Mick Schumacher, który do tej pory był kierowcą, który trzymał się z dala od problemów, tym razem sam narozrabiał, sam rozbił się przy wyjeździe z alei serwisowej, co wstrzymało jego powrót. Musiał kręcić kolejne kółka bez tego przedniego skrzydła. Naprawdę ciekawy wyścig. Myślę, że tych wątków, które dzisiaj się pojawiły, wystarczy na cały tydzień i myślę, że w trakcie tygodnia spotkamy się jeszcze i wrócę do tego, co wyjdzie z tego wyścigu, z tych komentarzy powyścigowych. Dzisiaj naprawdę solidna porcja ścigania i oby ten sezon właśnie w takiej formie, w takiej kolorowej formie, dobrej dyspozycji, dobrej walki sportowej, ale też tych kontrowersji trwał, bo to zawsze buduje nam sezon, buduje nam emocje. Ich na pewno w trakcie tego roku nie zabraknie. Jeszcze raz, biorąc pod uwagę to, co się dzisiaj działo, dużo szczęścia chyba i ze strony Bottasa i Russella, że to wszystko tak się skończyło, że obaj panowie wyszli, wyszli z tego wszystkiego bez szwanku, bo ta prędkość i te uderzenia były naprawdę duże. Bottas potrzebował chwili, żeby dojść do siebie, więc może tu powinniśmy skierować naszą uwagę, że mimo tego, że taki incydent miał miejsce, kierowcy ponownie wychodzą z tego bez większego szwanku i będą mogli wkrótce ponownie się ścigać. Kolejny wyścig już za dwa tygodnie, ale wcześniej myślę, że będzie wiele okazji do tego, żeby się spotkać. Na koniec cieszę się, że ten krótki materiał, który dzisiaj wypuściłem w ramach tego nowego formatu, spotkał się z tak dobrym odbiorem. Bardzo duża liczba odsłon i na Twitterze, i na YouTubie, więc myślę, że to będzie element, który zacznie nam od tej pory towarzyszyć, ale Echa to jest jednak ten projekt, któremu będę poświęcał jak najwięcej uwagi. Tyle na dzisiaj. Czekam na Waszą reakcję w komentarzach i widzimy się wkrótce.